Hej, tu Franek. Jestem na stacji Wrocław Nowy Dwór i patrzcie, co stoi. Trafiłem właśnie na lokomotywę ET22-933 PKP w starych malowaniach. Lokomotywa ciągnie skład z węglarkami, trochę podrapanymi, w malowaniach PKP Cargo. A ta lokomotywa to dla mnie najrzadsze malowania w tej ET22, bo miętowo jasno-niebieskie. Taka lokomotywa nie jest częsta. Pierwszy raz ją widzę na własne oczy. Na własne oczy. Jeszcze ma godło na... To chyba ma godło na przodzie. Taką pierwszy raz widzę. Tablica, nie wiem, co oznacza, ale coś na pewno. Piękne malowania. I może to być ostatni raz, kiedy ją widzę. Widzimy się, jak będzie odjeżdżać. Jeśli odjedzie. Kolejna część filmu. ET22 rusza! Odjazd starej lokomotywy w starych malowaniach. Piękny odjazd. Odjeżdża.
Szczerze powiem, skład całkiem długi. Mamy skład pociągu Intercity. Widać już koniec. I mamy pociąg Intercity. Lokomotywa Husarz! Przelot pociągu Intercity! Pojechał! Więc pa!